Wiadomo, że marzenia są największą siłą napędową świata. To właśnie ludzie z marzeniami kreują rzeczywistość i popychają świat do przodu. Dlatego przygotowując tegoroczną edycję konkursu Popisz się talentem, postanowiliśmy sprawdzić, o czym marzą uczniowie szkół podstawowych. E, Przesyłając do Nowej Ery swoje prace konkursowe, uczniowie odpowiadali na pytania ankiety, a my dzięki temu dowiedzieliśmy się, jakie są ich pragnienia. I muszę przyznać, że mnie jako jurorkę konkursu Popisz się talentem wyniki naszej ankiety bardzo zaskoczyły. I to bardzo pozytywnie. Okazało się, że w świecie pełnym dóbr materialnych dzieci tak naprawdę marzą o podróżach i o zwiedzaniu świata, a chęć posiadania nowego sprzętu, zabawki czy rzeczy jest tak naprawdę ostatnim marzeniem na liście tych najpopularniejszych marzeń. E, Dzieci marzą też o tym, by w przyszłości wykonywać wymarzony zawód i tu też należy podkreślić, że mają jasno sprecyzowane plany. Ponadczasowym marzeniem jest też chęć posiadania ukochanego zwierzątka. To, co mnie osobiście cieszy najbardziej, to marzenie o nabywaniu nowych umiejętności. Uczniowie dobrze wiedzą, że mają w sobie ogromny potencjał i chcą go odkrywać. Czy marzenia zmieniają się ze względu na płeć i wiek? Trochę tak. U chłopców dominuje, oprócz podróży i zwiedzania świata, dominują marzenia sportowe. Głównie chodzi tu o piłkę nożną oraz, co ciekawe, marzenie o lataniu. Dziewczynki, oprócz zwiedzania świata, marzą o swojej przyszłości artystycznej i również o lataniu. Dosyć popularnym tematem były konie, posiadanie własnej stajni, bycie dżokejką. W dalszych wskazaniach chłopcy bardziej stawiają na przeżywanie przygód, a dziewczynki na nabywanie nowych umiejętności. Dzieci już od najmłodszych lat dużo marzą o tym, jaki zawód chciałyby wykonywać w przyszłości. W tej kategorii zdecydowanie dominują zawody artystyczne i twórcze. W dalszej kolejności są lekarze różnych specjalizacji. Wielu uczniów chciało zostać etatowymi wynalazcami i opracować lek na choroby cywilizacyjne. A z takich bardziej oryginalnych propozycji mieliśmy również marzenie o tym, by zostać operatorem kolejki górskiej lub właścicielem fabryki czekolady. Dzieci marzą o sukcesie, ale nie jest to sukces rozumiany jako sława i bogactwo. Dla uczniów szkół podstawowych sukces to jest mistrzostwo w jakiejś dziedzinie. Mieliśmy oczywiście marzenia o tym, by zdobyć Nagrodę Nobla czy zwyciężyć w Mistrzostwach Świata, ale sukcesem dla dzieci też jest świadectwo z samymi czwórkami i złowienie dorodnego szczupaka na Mazurach.